Witam serdecznie, Kuba Jankowski z kanału Aquapasja nisko się kłania. Dzisiejszy filmik poświęcony będzie mojej 72, a dokładniej rzecz ujmując zmianom, jakie w akwarium w ostatnim czasie zaszły. Jak widzicie, wyleciało sporo anubiasów. Oczywiście tych, które były już nie do użytku. Liście miały pognite, zżółknięte, kłącza były jak galareta, brązowe, no i to wszystko wyleciało. Dołożyłem troszkę więcej korzeni. Jak widać, w zbiorniku zrobiło się bardziej brązowo od tychże korzeni. No i resztę anubiasów, jakie przetrwały, tutaj sobie porozsadzałem. A porozsadzałem w taki sposób, że za radą mojego kolegi Pawła korzenie wpuściłem w podłoże, a kłącze zostawiłem na wierzchu. Tak zrobiłem z tym anubiasem, z tym i tutaj z tym mniejszym. Te duże są umieszczone w taki sposób, że korzenie mogą sięgnąć zaraz, w najbliższym czasie dna, no i tam się zapuścić, że tak powiem. Zobaczymy, czy anubias pociągnie składniki odżywcze z podłoża, które, jestem przekonany, jest żyznym podłożem. No i jaka będzie forma tych roślin, jestem tego bardzo, bardzo ciekaw. Na plus jest to, jeżeli idzie o anubiasy. Spójrzcie, tutaj ten egzemplarz na środku wypuszcza nowy listek. Trochę te listki brudne, ale mam nadzieję, że filtr zrobi swoje. No i mam nadzieję, że te anubiasy się w najbliższym czasie jakoś ustatkują, dojdą do normy, no i będą znowu cieszyć oko. Wydobyłem na światło dzienne moje mikrozorium, które przez długi, długi czas było ukryte gdzieś w gąszczu anubiasów. Całkiem ładnie ono wygląda. No i Bolbitis. Bolbitis również, podobnie jak ten anubias, również umożliwiłem mu zapuszczenie korzeni do podłoża. Oczywiście kłącze jest na zewnątrz, tak? To nie sadziłem rośliny oczywiście pokroju Bolbitisa w podłożu, ale ma on możliwość też tam korzenie zapuścić. Na razie to, co ma, to jest bardzo krótkie i nawet nie wiem, czy da radę, żeby on te korzenie zapuścił w podłoże. Przymocowałem go do kamienia, no i jest tak sobie tutaj między korzeniami wciśnięty.
I na szczęście wygląda całkiem dobrze. W akwarium zrobiło się przez te moje zabiegi z likwidacją brzydkich anubiasów bardziej przestronnie. Neony mają gdzie pływać, no i w końcu zauważyłem i mogę obserwować to, jak ładnie przemieszczają się na tej ograniczonej przestrzeni z lewa na prawo i z prawa na lewo. Bardzo ładnie to wygląda. Pielęgniczki też mają więcej miejsca, ale mimo tego, że wydaje się w akwarium przestronniej, zadbałem o to, żeby między tymi korzeniami, bo to nie jest jeden duży korzeń, tylko kilkanaście mniejszych tak poukładanych, mniej lub bardziej wprawnie w taką konstrukcję, którą tu widzicie. Pod tymi korzeniami, między nimi jest wiele kryjówek, wiele schowanek, gdzie samiczki mogą sobie wpływać, przepływać, kryć się. No i to jest właśnie, myślę, z korzyścią dla nich. Jeżeli chodzi o pozostałe rośliny, no to gdzieś tutaj jeszcze resztki Bolbitisa są. Oczywiście duża kryptokoryna. Jak na załączonym obrazku widać, ma się całkiem dobrze. Była ostatnio troszkę karczowana, ponieważ jej się tutaj za dużo zaczyna pojawiać, ale to jest oczywiście na plus, bo wyciąć zawsze można, a gdyby brakowało, to już by było gorzej. No i co jeszcze? I tutaj też pokusiłem się o taką kępę mchu niedbale wciśniętą między dwa korzenie, takie odrosty korzeniowe. Wcisnąłem kępę mchu, którą pozwoliłem sobie zabrać z krewetkarium. No i zobaczymy, co z tego będzie. Jest ona dość wysoko, więc może będzie wystarczająco światła, żeby tutaj ten mech dał radę. <clears throat> Jeżeli chodzi o ryby, jak widzicie, o piękny widok. Jak widzicie, jest całkiem dobrze. Pielęgniczki mają się jak zwykle ku sobie, neony pływają w mini ławicy, a przy dnie rządzą w tej kupie liści, piachu, kamieni i korzeni, rządzą kiryski, no i moje trzy glonojady, dwie emerytki lorikarie, no i Pola, jak to nazwała córka, glonojada niebieskiego, która tutaj gdzieś, no właśnie gdzieś jest. I ma się całkiem dobrze. Tak zbiornik wygląda z daleka.
Po tych moich zmianach nie za bardzo mi się on podobał, ale już widzę, że ten kształt, jaki ma, jest całkiem niezły. Mam nadzieję, że z czasem będzie jeszcze lepiej. No i niech sobie to tutaj, te moje, nie wiem jak to nazwać, na pewno jakiś low-tech <laughs> czy Blackwater, taka podróbka, bardzo, bardzo duża podróbka Blackwater. Niech sobie tutaj to funkcjonuje. Moi drodzy, korzystając z tego, że jest to ostatni filmik przed świętami, życzę Wam wszystkim zdrowych, spokojnych świąt. Przede wszystkim zdrowia, bo jak będzie zdrowie, no to sobie resztę ogarniecie już sami. Ciepło się trzymajcie, spędzajcie czas ten, który jest w gronie rodzinnym. Cieszcie się tymi, których obok siebie macie, no i niech Wam jest jak najlepiej. Wszystkiego dobrego raz jeszcze życzę. Trzymajcie się ciepło i do następnego. Cześć.